Od jakiegoś już czasu widzimy wyraźnie, że wiele rzeczy w przestrzeni się zmienia. Zmieniają się jakby warunki funkcjonowania naszego w przestrzeni. Zmieniają się też, czy zmienia się też to, co Magda widzi w przestrzeni. No już najbardziej taki wyrazisty przykład, kiedyś odczepialiśmy jakieś wraże złe byty, a teraz tego nie robimy, bo tego po prostu nie widać i przebieg sesji zupełnie, ale to zupełnie się zmienił. Nagramy o tym oddzielny wgląd, ale teraz mogę powiedzieć tylko tyle, że przebieg sesji i cel sesji to jest powiązane, zmienił się z takiego zewnętrznego, tak zresztą wszystko dookoła nas, tak? Czyli coś tam nam przyczepiono z zewnątrz, ktoś nas opanował, opętał, ciągnie energię. Zmieniło się to na takie działanie bardzo wewnętrzne. Co ja mogę zrobić, co ze mną się dzieje, jak ja mogę pomóc samemu sobie uzdrowić swoje energię. Wraz z tymi wszystkimi zmianami zaczynamy inaczej postrzegać to, co jest dla Was, i to oczywiste, bardzo ważne w sesjach, mianowicie cel duszy. Magda, jak to dzisiaj widzisz?
Dotąd widziałam istotę światła, istotę energetyczną, która podąża drogą. Drogą wykreowaną przez siebie, drogą przeznaczoną dla siebie. Dziś rozmawiając na temat właśnie tych zmian, które nastąpiły, zobaczyłam, że nie ma ani drogi, ani indywidualnej, takiej humanoidalnej istoty, tylko jest fala. Taka fala jak gimnastyczki taśmą ozdobną robią. I cel duszy stał się jeden, spójny, I to jest być.
Spójny dla wszystkich.
Spójny dla wszystkich.
Mhm.
Być. I jak mi to przestrzeń pokazała, falujemy w różnych obszarach. Śpiew, taniec, komunikacja, pismo, ale to nie jest nic stałego. To jest zmienne w każdym z tych obszarów. Mamy za zadanie znaleźć się w punkcie jestem. Kiedy mamy wiedzę i czucie, że jestem w tym jednym punkcie. I jeśli cel ten zostaje osiągnięty, czujemy, że jesteśmy, falujemy w inny obszar. I przykład, jaki mi przestrzeń pokazała, jesteśmy zdenerwowani, bo dostaliśmy informację, że zablokowano nam konto bankowe. Zatrzymajmy się. Jesteśmy zdenerwowani, rozczarowani, wściekli, smutni. To jest punkt, w którym jesteśmy. Mówienie w tym momencie, dobra, nic się nie stało, na pewno się to jakoś rozwiąże, jest omijaniem, tak, omijaniem punktu jestem w tym wydarzeniu.
Kłamstwem wobec siebie. Kłamstwem, tak. Mhm. Mhm.
Bo jesteśmy zawsze w punkcie doskonałym energetycznie, a nasze umysły niekoniecznie postrzegają to w ten sam sposób. I teraz jeszcze kolejny przykład, który chciałabym przytoczyć. Nagrywając materiał na temat 17 lipca,
Czyli dzisiaj?
tak, czyli <laughs> dzisiaj właśnie, z dużą ekscytacją spodziewałam się, że zobaczę bardzo spektakularne, zapowiedź bardzo spektakularnych wydarzeń. Nie ukrywam, że jako człowiek, no, chciałabym jakieś wielkie ujawnienia. Wychodzi polityk i mówi, dobra, wiecie co, ale jestem niefajny i teraz już będę fajny. No cokolwiek. Tutaj jakieś wielkie ilości samolotów, no coś, żeby się zadziało. I z takim podejściem zaczęliśmy nagrywać ten materiał, a tu raptem przestrzeń, jak wiecie, pokazała, że to jest bullshit.
No i teraz gdzieś w umyśle moim pojawiło się po prostu rozczarowanie. I ja tak, i okej, no.
Moim też. No bo tak fajnie by było, jakby się coś wydarzyło, prawda?
Jakby się coś wydarzyło, prawda? Ale się tak się nie wydarzy. Za to dzisiejszego dnia dopiero się zaczął. Przestrzeń pokazuje bardzo, bardzo wiele. Nie wiem, czy to będzie jeden z paru materiałów, które dziś nagramy, ponieważ stoi otworem tak jakby <laughs> po prostu już się tam było.
Mhm. Nie rozumiem.
Dzisiaj przestrzeń jest taka, że mój umysł przestaje funkcjonować. Przychodzą tylko informacje z przestrzeni.
Aha.
Jakby równowaga pomiędzy mną, człowiekiem, a mną, telepatą, została przesunięta na rzecz telepaty.
<laughs> Rozumiem.
Taki dzień.
<laughs> No nie wiadomo, czy taki dzień, bo może to jest właśnie to, co się miało wydarzyć u ciebie.
Nie wiadomo. Tak, taki teraz.
U ciebie, tak? A u kogoś innego może coś innego.
Jasne.
Mhm.
I też będzie przefajne.
Słuchając tego, co mówisz, przyszło mi do głowy, ciekaw jestem, jak ty się do tego odniesiesz, czym jest ta mityczna, mitologiczna miłość, którą my tak mamy emanować i mamy nią być właściwie i z niej jesteśmy skonstruowani. Pomyślałem sobie, że co to jest ta miłość? To jest zakochanie się w zwyczajności. We wszystkim, co jest. Chociaż to może mało odkrywcze.
To jest przepięknie zdefiniowane. Nie, nie, nie chcę tego słowa. Przepiękne określenie tego, co z kolei ja zobaczyłam. To jest zakochanie się w sobie.
Mhm.
No a ty jesteś wszystkim, tą zwyczajnością właśnie.
Tak, i popatrz, że właściwie wszelkie wglądy i wszelkie nasze rozmowy na ten temat gdzieś zmierzają do jednego punktu, do punktu wiedzy, kim jesteś.
Tak.
A z tego, kim jesteś, wynika wszystko, wynika całe twoje funkcjonowanie. Jeśli zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś kreatorem, kreujesz wszystko, absolutnie wszystko, co widzisz, słyszysz, czujesz, myślisz, Wszystko, co przychodzi do ciebie z tak zwanego zewnątrz i z tak zwanego wewnątrz, no to stojąc na takim gruncie, wynikają z tego no, bardzo konkretne implikacje, których nie da się pogodzić z naszym funkcjonowaniem do tej pory, prawda? No bo jak mogę mieć do kogokolwiek pretensje, skoro wiem, że sam to wykreowałem? Na przykład, nie? Taki najprostszy przykład.
Mhm. Mhm.
No ale takich sprzeczności znajdziemy, takie sprzeczności znajdziemy na każdym kroku.
I teraz z tym, że jesteśmy kreatorami, a ta kreacja jest na poziomie energetycznym i wynika z pełnej wiedzy, z którą przyszliśmy, z którą zaistnieliśmy w różnych światach materialnych. Ta wiedza nie ma nic wspólnego z naszą wiedzą umysłową, rozumową i te nasze kreacje nie mają nic wspólnego z naszym chceniem z poziomu Kowalskiego, Sobieckiej.
Mhm. Mhm.
Dlatego mając wiedzę, że jesteśmy kreatorami, mamy też wiedzę, że wszystko, co nas spotyka, jest wykreowane przez nas, ale nie odwrotnie. Nie usiądziemy na fotelu. To nie o tę kreację chodzi, gdzie usiądziemy na fotelu i powiemy, niech się stanie basen i Ferrari i staje się basen i Ferrari.
Mhm.
Tylko pojawia się basen i Ferrari, a my się zastanawiamy, szukamy w sobie, co się wydarzyło.
Mhm. I idąc dalej tym tokiem rozumowania, my ludzie mieliśmy dotąd takie poczucie, nie, może nie wszyscy, ale myślę, że to dość powszechne, że owszem, my jesteśmy kreatorami, ale my nie umiemy kreować jeszcze.
Mhm.
To nie jest prawda.
Nie jest prawda.
To nie jest, my sami tak mówiliśmy kiedyś, prawda?
Tak. Mhm.
To nie jest prawda. My doskonale kreujemy bo mówi tak, nie umiemy kreować, bo ja sobie tego Ferrari z basenem jakoś nie wykreowałem. Nie mam pieniędzy, nie mam pracy. Jest słabo ogólnie, nie?
No właśnie, świetnie sobie wykreowałeś. Tylko że wracając do punktu, do sedna naszych rozważań. Jestem. No co to znaczy jestem? Jestem to znaczy wiem, że sobie świetnie wykreowałem, niezależnie od tego, czy to jest dla mnie przyjemne, nieprzyjemne. Chociaż właściwie w tym punkcie już się kończy takie poczucie przyjemności i nieprzyjemności. No, jestem, to co wykreowałem jest.
Mhm.
I moim, no, to trudno powiedzieć zadaniem, ale moją aktywnością jest zrozumienie sedna tej kreacji. Tak? No dlaczego tak sobie wykreowałem, a nie inaczej? I tu dochodzimy do sesji.
Mhm.
Prawda? Bo w sesjach właśnie pomagamy to zrozumieć.
Mhm.
Pomagamy to właściwie ujawnić.
Zobaczyć. Mhm.
Pomagamy to ujawnić.
Ujawnić, tak. Mhm.
Prawda?
Mhm. Ale skuteczność sesji nie zależy od nas, tylko od osób, które do tej sesji przystępują. Bo pokazało mi się to dzisiaj jako takie osoby prowadzące sesję, operator i telepata, otwiera drzwi. Osoba uczestnicząca w sesji może albo zostać na progu tych drzwi, albo zrobić krok i wejść w przestrzenie, które się otworzą. A jak już zrobi krok, to może wykreować sobie tam albo przestrzeń nieszczęścia i wrogów i niepowodzenia, albo przestrzeń powodzenia, szczęścia i otwarcia. I teraz przestrzeń mi podpowiada, że doświadczenia i wydarzenia za tymi drzwiami po prostu są, a to my im właśnie nadajemy albo znaczenie nieszczęścia, albo znaczenie szczęścia, używając takich słów nie kolokwialnych, tylko takich prostych, tak.
Oczywiście. Prostych. Z prowadzeniem sesji wiąże się też inny aspekt tego, o czym mówiłaś, czyli ich skuteczności czy nieskuteczności, a mianowicie, i on jest kluczowy absolutnie, nastawienie, z jakim w sesję wchodzi klient. Powiesz coś o tym?
Tak, do sesji Podchodzimy bez oczekiwań. Jeśli przychodzimy, żeby potwierdzić swoje o sobie przekonanie, no to nie zawsze tak jest. No tak jak z tym moim oczekiwaniem względem 17 lipca, no i nic się nie wydarza, tak? Natomiast jeśli podejdziemy do tego, że przychodzimy, żeby zobaczyć, powziąć wiedzę o tym, kim jesteśmy, bez oceny i oczekiwań, to właśnie są te drzwi, które możemy wtedy otworzyć.
Mhm. Chociaż z drugiej strony, jak na to patrzę, no to jeśli ktoś podchodzi z jakimiś konkretnymi oczekiwaniami, no przecież zazwyczaj tak jest, i z jakąś bardzo konkretną sprawą, z problemem, który należy rozwiązać, i to przecież nie jest nic dziwnego, to też wcale nie jest źle. Bo nie istnieje coś takiego jak źle dobrze.
Mhm.
Skoro wchodzi z taką energią, to znaczy, że z taką ma wejść. Co to w ogóle znaczy, czy sesja jest udana, czy nie? Czy rzeczywiście udana sesja to jest rozwiązanie tego, co klient uważa za swój problem?
Nie. I to ostatnia nasza sesja pokazała.
Mhm.
A klientka...
No nie tylko ona, nie tylko tam.
Tak, ale to tak jakoś najbardziej pamiętam.
Mhm.
Klientka przyszła z konkretnym, bardzo konkretnym problemem, a to była tylko zasłona dymna
Mhm.
rzeczywistych obszarowo uzdrowienie przestaje być właściwe, ponieważ nie ma nic chorego.
No tak, tylko jakiego słowa używać? No bo jak powiemy o oczyszczenie, no to powiesz, nie ma nic brudnego.
Tak, no. Pozostańmy przy tym uzdrowieniu.
<laughs> No właśnie, wydaje mi się ono najbliższe. Chociaż zgadzam się z tobą, że niepoprawne.
Mhm.
Rozmawialiśmy też o tym, znowu jakby w tym samym kontekście, czym jest duchowość. Duchowość to wiedza, że wszystko jest okej.
Tak.
No, piękna definicja, bardzo mi się spodobała.
Mhm.
Wiedza, że wszystko jest okej. I znowu to wynika z wiedzy, nie z wiary, z wiedzy, kim jesteśmy.
Albo czym jesteśmy? Bo ja nie wiem, czy takie personifikacja, takie uosabawianie tego za chwilę jeszcze będzie miało sens.
Tak. Tak, masz rację. A teraz dopiero rozumiem, co powiedziałam parę dni temu do jednej młodej osoby. Ona mi powiedziała, że marzy o tym, żeby być ptakiem. I ja w ogóle powiedziałam jej, przecież jesteś ptakiem, tylko w innym wymiarze. I rzeczywiście jesteśmy wszystkim, no.
Mhm.
I drzewem, i ptakiem. I masz rację, że za chwilkę tak.
Mhm. Gdzie słowo wszystko też jest nie do końca adekwatne, prawda?
Tak. Tak, tak, tak.
Bo ono znowu coś zamyka.
Mhm.
Po prostu jesteśmy.
Tak.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję.